Serdecznie podczas mojego kolejnego wejścia antenowego w mojej prywatnej telewizji. Nie wychodzę z domu, gotuję w Thermomix. Dzisiaj chciałbym Was zaciekawić moją metamorfozą. Moją metamorfozą w zgubienia czterdziestu ponad kilogramów. Jeżeli w, chcecie się dowiedzieć, jak tego dokonałem, między innymi przy użyciu w tego sprzętu, który się nazywa Thermomix, zapraszam w, do mnie na Skype'ie, na Zoomie, na Messengerze. Możemy się spotkać podczas Thermowizji, gdzie wszystko Wam wyjaśnię, przeprowadzę w sposób bezpieczny odnośnie informacji na temat zakupu sprzętu, czy też jak dokonać zmian żywieniowych, które ja, które mi się udało dokonać dzięki trudnej drodze w moim życiu, jaką sobie wyznaczyłem. Proszę Was też o udostępnianie tego filmu swoim znajomym, polecania mojej osoby, polecania mnie i Thermomixa. Thermomix i ja to jest jakby nierozłączna para. Dziękuję Wam za to, że jesteście, dziękuję za miłe słowa, które ślecie pod moim adresem i że filmy Wam się podobają. Dziękuję bardzo i zapraszam Was do Thermowizji.